No prawie. Prawie.
O! Teraz to już jajko się skończyło.
To na 3.
Wiesz gdzie było?
Wojciech, skupień.
No.
Tu.
No to dobre jest, żeby tak w górę brać. To ile do rekordu?
O!
To dobre teraz chyba, nie?
Było lepiej.
4,70.
Widzisz?
Tylko leży.
Wyskoczyło. Tylko że ręce chyba ci latały teraz, to nie trochę? Tak?
No i ci się narty na górze rozjechały, nie?
No trochę właśnie, bo jakbyś te narty, to byś jeszcze dalej było.
No. Już się myślałam, że się rozjadą zupełnie.
Dobrze, że się nie wywaliłem.
No ale to już było 4,70.
Pomóc ci, Wogapcik?
Zobaczymy na górze. Co?
Pomóc ci?
Mi?
Tam.
Nie. Pomóc ci tam wejść?
Gabryś! Lukas!
Zobaczymy.
No, lukamy.
To jest teraz.
No!
Ale narty w dół poszły.
Nie.
Ile było?
Tak samo było. 4, 5,70.
Gabryś, uważaj.
5,70.
5,70. Nie, co ty, to musisz patrzeć na buty, nie?
Co latają?
Patrzyłem na buty. Tak? Tak. Ale ty byłeś tam, a ja byłam tu.
Ale do tyłu pochylasz.
No tak, to inny kąt no.
Co? Do przodu.
Już masz dosyć chyba tego, co? Może nie?
A spróbuj zjechać Co?
Albo dobra, odpocznę.
W zasadzie.
Już?
Jedziesz, pierwszy skok w życiu. Dobry!
Ładnie. Git!
Z 5 było chyba.
Git! Super skocznia!
Jak wrażenia?
No dobra skocznia, no. 5 metrów.
Trochę nierówna chyba, nie, ale...
Pierwszy skok, no zara, zara. No, jeszcze kilka małe kroczki do przodu, nie?